W dzisiejszym odcinku Tajemnic Kryptowalut moim gościem będzie Tom Kopera, czyli C O O projektu Elympics, osoba dosyć mocno znana, jeśli chodzi o rynek kryptowalut w Polsce, osoba, która opowie nam, mam nadzieję, że nie po raz ostatni, na temat projektu Elympics. Ogólnie mam taki plan, żeby zapraszać tutaj Toma co jakiś czas, żeby dawał nam update'y. Jeżeli taka idea Ci się podoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem i zaczynamy. Aha, materiał nie jest sponsorowany, bo to ja przyszedłem do nich, żeby zrobić ten materiał, ale jest oznaczony jako sponsorowany, no bo są linki afiliacyjne do giełd i tak dalej w opisie tego filmu, więc musi być oznaczony. Ok, zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Cześć wszystkim! Dzisiaj jest ze mną Tom Kopera, czyli C O O projektu Elympics. Dzisiaj właśnie o tym projekcie sobie porozmawiamy. Siemanko, Tom.
Cześć, witajcie.
Okej.
Siemanko.
Okay. W sumie tak może tytułem wstępu, jakbyś mógł swoimi słowami, tak jakby insight troszeczkę opowiedzieć, czym jest Elympics, skąd w ogóle pomysł na Elympics i jak to wygląda z Twojej perspektywy.
Słuchajcie, Elympics jest protokołem do gier kompetytywnych, który posiada swoją już bardzo rozbudowaną infrastrukturę, dzięki której z jednej strony deweloperzy są w stanie bardzo szybko tworzyć nowe doświadczenia gamingowe w postaci, nazywamy to Social Games with Token Competition, takie gry, w których ludzie rywalizują ze sobą o konkretną nagrodę, o konkretny, o konkretny stake. To jest rodzaj gier, który jest super angażujący z jednej strony, z drugiej strony jest on super trudny do zbudowania po stronie deweloperskiej. To, co zrobiliśmy w Elympics, sprowadziliśmy proces budowy takiej gry, bardzo skomplikowany w zapleczu, do super prostych czynności. Kilka tygodni każdy deweloper jest w stanie taką grę stworzyć. I teraz to jest część deweloperska. Ze strony graczy jest to coś, co na dzień dzisiejszy um, drive'uje rynek i, i engagement w oparciu o tak zwane Incentivized Testnet, czyli um, tą fazę, w której właśnie jesteśmy, fazę testnetową, w której zaangażowani gracze otrzymują punkty, głównie za rozgrywki, ale też za czynności socialowe od niedawna. Um, my wiemy, do czego często ten trend PointFi służy. Ja oficjalnie nic mówił nie będę, ale mogę mrugnąć okiem. E, tak, to jedno. E, z drugiej strony bardzo istotny aspekt to jest to, że namierzyliśmy na przestrzeni budowania Elympics taką ogromną szansę biznesową dla wszystkich zaangażowanych w projekt, w tym też dla community, stania się taką kluczową główną infrastrukturą gamingową na ekosystemie TON. Nie ma tam projektów, tak jak ja patrzę na to, takich solidnych, infrastrukturalnych, albo jest ich niewiele, o może tak bym to powiedział. To z jednej strony, a z drugiej nasza propozycja wartości idealnie pasuje do tego, jaką propozycję wartości ma Telegram i w jaki sposób TON chce zdobywać rynek. Chce zdobywać rynek głównie przez gaming, a my jesteśmy tym enablerem, tym umożliwiaczem tworzenia dużej ilości gier. Jak pytasz o historię, historia zaczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie powstał koncept w ogóle na zbudowanie silnika do gier multiplayerowych, e-sportowych, bo widzieliśmy, że tego typu narzędzi na rynku nie ma i ten rynek jest bardzo hermetycznie zamknięty tylko do dużych studiów gamingowych, tak? Więc pomysł na propozycję wartości był taki: dostarczmy tool deweloperom, żeby tworzyli takie gry i żeby robił to każdy deweloper na, na świecie. Później przyszła fala um, jakby rozkminienia tego, że hej, właściwie jak zastosujemy blockchain do dystrybucji nagród, to nagle tworzymy zupełnie nowy segment gier, decentralizujemy całkowicie e-sport i powodujemy, że to, co do tej pory było zarezerwowane dla pro playerów e-sportowych, nagle jest możliwe, żeby działo się tak naprawdę w obszarze różnych społeczności, w obszarze po prostu jakichś tam więzi społecznych ze znajomymi. I to jeszcze w taki bardzo elegancki sposób, który nie wymaga, nie wiem, wpłat, ogromnych jakichś kwot, depozytów do scentralizowanych firm, tylko po prostu wszystko dzieje się w oparciu o, o portfele, tokeny i, i blockchain. Także to tak w skrócie, ale bardzo mocno myślę fajnie otwierająca odpowiedź na, na dzisiejszy call.
Okej. A powiedz mi generalnie, jaki jest plan na rozwój gier? Bo na ten moment, tak jak wiemy, no jest ich dosłownie kilka.
Tak.
Um, niektórym już się znudziły, niektórym się one spodobały, e, ale generalnie macie w planach wprowadzanie kolejnych gier? Jak to wygląda? Bo to jest...
Tak jest, same, same konkrety, wolę same konkrety. osiemdziesiąt gier do końca września to jest public commitment, który mogę złożyć. W zeszłym tygodniu wiem, że do pipeline'u nam już wpadło do produkcji dwadzieścia siedem nowych tytułów. dziesięć z nich powinno być w lipcu wypuszczonych, z czego pierwsze w tym tygodniu i kolejne już w kolejnym tygodniu, pewnie dwa, dwa, trzy tytuły, tak myślę, jak patrzę na, na te tytuły, które już oglądałem. Jest taki moment, w którym znaleźliśmy sposób na to, jak przyciągać wiele gier na protokół. Po prostu na rynku gamingowym jest pewna taka luka, która nam to umożliwia i, i przyciągnęliśmy za jej pomocą dużo tak naprawdę studiów i, i nowych tytułów. Wybieraliśmy też ciekawe gry, czasami takie gry proste, arkadowe dosłownie, które znamy, takie klasyki nazywamy to, pomieszane z różnymi innymi, bardziej może memowymi i tak dalej. I te gry będą się pojawiać. Ten początek, czyli ten czerwiec, na którym, na którym po prostu te gry były budowane, no to był też taki czas, kiedy nowe studia wdrażały się w technologię, a jednocześnie my no, pracowaliśmy nad jakimś tam dopracowaniem jakości, U X-ów i tak dalej, więc chwilę to zajęło, te kilka tygodni, tak jak zwyczajowo to zajmuje już tam przy, przy Elympics, ale też wiemy, że te studia, które się zabrały za te gry, jak będą tworzyć kolejne tytuły, to będą dowozić to szybciej, w zasadzie oni już kolejne gdzieś tam um, kolejne rzeczy dowożą. Także dziesięć gier w tym miesiącu, e, łącznie osiemdziesiąt gier do końca, e, do końca września, a no prawie trzydzieści gier zostało w tłoczonych do naszego pipeline'u w zeszłym miesiącu, więc one będą dochodzić już tydzień do tygodnia. To jest jedno. I teraz drugie, bardzo mocno pracujemy nad uruchamianiem gier na Telegram. Tak naprawdę, jak zobaczycie, to Cut the Zero jest już na Telegramie dostępne w pierwszej takiej bardzo, bardzo bazowej wersji naszego bota. Wizja, idea i rzeczy, do których dążymy w zasadzie już teraz, są takie, że będziemy rozbudowywali tego bota do takiego no, potężnego narzędzia, które będzie agregowało wszystkie doświadczenia gamingowe z Elympics, które są mobilne na Telegramie. Co to oznacza? To oznacza, że każda gra mobilna zbudowana przez dewelopera, ona z założenia może być od razu domyślnie uruchomiona na Telegramie. Deweloper nie musi znać się na Tonchainie, znać się na Telegramie, na botach. Będzie to wszystko wpięte w nasz bot, automatycznie dostępne na Telegramie, po prostu tylko wystarczy, że zbuduje na nas grę. Więc ja uważam, że to jest gigantyczna propozycja wartości. Także wszystkie gry, o których mówię, te dziesięć gier, one będą wszystkie leciały na, na Telegram. Dlaczego jeszcze nie popularyzujemy tego? Dlaczego nie mówimy na głos tak na maksa, hej, mamy już grę na Telegramie? Dlatego, że wiemy, że ten flow łączenia um, walleta, z, czyli jakby kokpitu tak naprawdę z, z Telegramem, z poziomu szczególnie bota telegramowego, on nie jest jeszcze optymalny. Da się to zrobić i jak już później jest połączone, super się gra, ale pracuje jeszcze, pracujemy jeszcze nad optymalizacją, no i, no i docelowo też będziemy wdrażali oczywiście Ton Wallet jako, jako ten connection do, do kokpitu. No i potrzebujemy tam, myślę, że jeszcze tydzień, max dwa, żeby tak dopracować to, żeby móc o tym mówić tak bardzo, bardzo, bardzo głośno, a będziemy robić z tego bardzo duży announcement.
Okej, a powiedz mi, no bo teraz w tym momencie jest możliwość grania tylko na testnecie, a jakby czemu, czemu właściwie ten testnet, czemu nie wystartowaliście od razu z mainnetem, jaka tutaj przyświeca temu idea, bo też takie pytania miałem, to za każdym razem trzeba tłumaczyć.
Mhm. Wiecie, to jest kilka aspektów. Po pierwsze, no, musimy solidnie przetestować całą infrę, cały czas ją rozwijamy, sami też zgłaszacie jakieś czasami błędy i tak dalej. Um, robienie tego od razu na mainnecie, no to strzał w kolano i taki w sumie nieprofesjonalizm, tak bym to, to określił, to jest jedno. Bierzcie pod uwagę to, że my mówimy o grach, w których docelowo będzie granie na prawdziwe pieniądze. To jest tym bardziej aspekt, który wymaga gdzieś tam przetestowania, zobaczenia pewnych jakby takich zachowań ze strony graczy, zbudowania też automatyzacji, które te zachowania będą odpowiednio moderowały, jeszcze podkręcania matchmakingu na żywych liczbach. My robiliśmy bardzo dużo testów w zeszłym roku, częściowo na żywych liczbach, częściowo na testach obciążeniowych oczywiście. Jedne rzeczy pokażą, powiedzmy, obciążenia ruchowe względem infrastruktury, ale takie behawioralne muszą być testowane na na żywych ludziach. Więc to jest, to jest jakby z jednej perspektywy. Z drugiej e, mamy też taką świadomość, że będziemy w stanie zbudować dużo większą skalę zaangażowania graczy, um, jeżeli nie ryzykują jeszcze swoim kapitałem w krótkim czasie, e, a później przejdziemy do takiej fazy, w której e, no, te same osoby będą e, mogły grać na, na kasę, na mainnecie i jakby to jest taki proces po prostu stopniowy, tak, że chcemy na początku zebrać dużo osób, dla niektórych motywacją będzie, no nie wiem, być może tylko granie na punkty, ale część z nich później zostanie do, z nami dłużej i będzie w całym ekosystemie. No tak, wiemy też często, do czego służą systemy punktowe. Jeszcze raz, nie mogę oficjalnie mówić o tym, ale wiemy, do czego służą, więc to też jest jakaś tam część strategii marketingowej. No i tyle, chyba odpowiedziałem na twoje pytanie.
Jasne, a powiedz mi, jak wy, cały czas mówię to powiedz mi, Jak, jak, wy, jak wygląda ten, jakby, jak wygląda prawo tutaj, tak?
No,
No bo jakby sam Elympics jest przygotowane dla, można powiedzieć, globalnie, tak? Nie dla całego świata i tak dalej. No jakby, jak tutaj wygląda prawo w systemie gier kompetytywnych, tak?
tak. Mhm.
No bo teoretycznie nie jest to hazard, no ale praktycznie w, róż, w różnych krajach może by to być inaczej interpretowane.
Już, tak.
Jak to tutaj rozwiązaliście?
Tak. To już, już mówię. Generalnie jest tak, że jest rozróżnienie w różnych jurysdykcjach prawnych rzeczywiście gier hazardowych i gamblingu od tak zwanych gier skill-based, tak? Czyli żeby to dobrze rozróżnić tak krótko, no to w gamblingu mówimy o sytuacji, w której wynik rozgrywki w dużej mierze zależy od czynnika szczęścia, a w skill games zależy w stu procentach od umiejętności, tak, gracza. I to jest ogromna różnica jurysdykcyjna, ogromna różnica w interpretacji. I teraz kraje mają różne polityki w stosunku do tego. To znaczy niektóre bardzo mocno to rozgraniczają nie tylko od strony to jest białe, to jest czarne, ale też od strony jakiegoś tam opodatkowania powiedzmy. Jeżeli nawet jest dozwolone, to gambling może być po prostu bardzo mocno opodatkowany, a, a skill gaming zupełnie inaczej, bardziej jak to w Stanach mówią favorable, tak? Czyli w bardziej takich preferencyjnych warunkach. Czasami są kraje, w których na przykład skill gaming jest dozwolony, ale jest mocno opodatkowany, na przykład w Indiach, tak? E, mimo że jest mocno opodatkowany, akurat tam jest super popularny. Więc to jest, to jest tego typu kwestia po prostu powiedzmy regulacyjna samego, samego podmiotu, czyli gambling versus skill gaming. My jesteśmy po stronie białej, po stronie skill gamingu i to jest jedno. A teraz druga, druga rzecz jest istotna w tym wszystkim moim zdaniem, taka technologiczno-prawna, że my nie jesteśmy też żadnym takim third party, który przechowuje środki graczy. To wszystko dzieje się wallet to wallet, więc robimy rozliczenia peer to peer, to gracze zakładają się między sobą. My nie jesteśmy żadnym, no broń Boże, kasynem, ani nic, nic z tych rzeczy, ani żadnym nawet po prostu jakimś podmiotem, który, nie wiem, w sposób zorganizowany przechowuje środki graczy i, i później rozlicza się z, i z deweloperami, i z graczami w oparciu o jakieś faktury, przepływy pieniężne. To jest robione w sposób taki permissionless. Dlatego myślę, że znaleźliśmy rozwiązanie, które...
Tutaj, tutaj jakbym mógł wtrącić, ja generalnie jakby nie, nie, nie wiem, jak to tam technicznie wygląda, ale na zdrowy rozum, no to skoro jest smart contract, to jest to rozliczane w trybie instant, tak?
Tak.
Od razu.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. I to jeszcze jest rozliczane wallet to wallet. My nie, nie przechowujemy tego jako jakiś tam escrow, tak? To nie jest coś, co, coś, co my robimy, żeby rozliczyć zakład, tak? Czy, czy jakąkolwiek inną formę kompetytywności płatnej, więc dokładnie tak jak mówisz.
Okej, a jak chcecie wywołać w ogóle hype na, na Elympics, no bo Elympics jest jednak z, no, z branży gamingowej, no ten gaming w tym momencie nie ma się zbyt dobrze na krypto.
Mhm.
Tytuły, które gdzieś tam no jeszcze niedawno robiły wielki szum, no w tym momencie gryzą glebę. Ehm, jakby jak to będzie z wami? Jak ty to widzisz? Jakie macie tutaj pomysły na to, tak?
Mhm.
No bo to jest duże, duże wyzwanie w tym momencie, myślę.
Już, już odpowiadam. Dobra, zauważcie, słuchajcie, zauważcie taką prawidłowość. Jeżeli mówimy o poszczególnych tytułach gamingowych i tak dalej, to sukces zależy od pojedynczego tytułu, tak? To jest jedno. I bardzo często jest tak, jak mówisz, że jest napompowany początkowy sukces jakąś tam grywalnością, często jakimiś tam airdropami, innymi rzeczami, a później tytuł, nie wiem, zaczyna się nudzić, nie jest rozwijany, cokolwiek. I to jest sukces jednej lub, lub porażka jednej gry. Jeżeli tego jest więcej i jakby w tym samym schemacie są budowane gry, no, no to to po prostu na koniec dnia jakby cała kategoria jest postrzegana jako, o, być może to nie jest najlepszy moment na gaming. Ale zobaczcie na to zupełnie z innej strony, ze strony takiej infrastrukturalnej. Na co jest teraz hype? Jest hype na TON, jest hype na TON, na Telegram, na całą taką narrację onboardowania ludzi w łatwy, prosty sposób dzięki narzędziu, które znają, Telegramowi, łatwym walletom. A tak naprawdę na co betuje TON, jeśli chodzi o adopcję? Na angażujący content, głównie na gaming, tak? Czyli oni wierzą w to i my też to wierzymy, że gaming będzie tym um, narzędziem do tego, żeby dać kontekst do założenia walleta nowym osobom szczególnie, a osobom, które są w branży, no, no to jakby konsumowania tego, co jest na Telegramie, różnych opportunities właśnie przez gaming. Ludzie muszą czuć zaangażowanie i, i entertainment, czyli rozrywkę, wtedy dużo chętniej wykonują pewne, pewne rzeczy, tak? I tu mówimy o takiej sytuacji, w której, dlaczego uważam, że Elympics będzie ogromnym graczem? Dlatego, że zauważcie, że tak, sukces tego, co się u nas dzieje, jest wypadkową tytułów gier, które będą z jednej strony, ale też i hype'u na TON, tak, który jest i myślę, że będzie jeszcze trwał. My chcemy stać się kluczowym graczem infrastrukturalnym, tak naprawdę dla, dla Tona, dla całego Telegrama i ekosystemu. To jest, musicie pomyśleć o tym trochę w ten sposób. Powstaje w pewnym sensie nowy App Store, tak, tak jak kiedyś App Store powstawał na, na Apple i, i ten, kto zajmie pozycję w pierwszym rzędzie i będzie onboardował najwięcej gier i graczy, no to w ogóle będzie ogromny, tak? I teraz powstaje coś takiego właśnie teraz na Telegramie, czyli ten Mini Apps Hub i my chcemy być właśnie tym głównym graczem, tak? Dlatego budujemy, za chwilę to będzie ogłoszane, Game Camp Arena, czyli taki konkurs specjalny, konkurs, też konkurs, ale taki cykl i warsztatów, edukacji i później produkowania gier przez sześć tygodni razem z Tonem, oficjalnym wsparciem. Dlatego budujemy różne materiały onboardingowe dla deweloperów. Zauważcie, że nie ma czegoś takiego jak materiały onboardingowe dla game deweloperów na, na TON. Bardzo mało tego jest. My chcemy stać się tym miejscem, gdzie wszyscy będą z Tona odsyłali i jak chcecie zbudować grę, to idźcie do Elympics, bo tam jest w zasadzie wszystko. Zbudujcie sobie grę od razu zintegrowana, od razu jest na Telegramie, jeszcze się nauczycie, jest kurs online'owy, dostaniecie certyfikat, testy i tak dalej. Więc jakby my chcemy być takim naprawdę no, numer jeden graczem infrastrukturalnym na Tonie. Uważam, że to ma potencjał być bardzo duże, a to jest tylko początek drogi, bo to bym chciał, żebyście wszyscy zrozumieli, że to jest początek drogi, drogi gdzieś tam w krypto, w web trzy, ale my celujemy w to, żeby zdecentralizować e-sport w skali globalnej, zbudować doświadczenie dla graczy, które nie będzie rozróżnialne, typu, że to jest web trzy, web dwa, po prostu logujesz się Googlem, podpinasz kartę i jedziesz, tak? A biznesy, które funkcjonują w oparciu o paid competitiveness, no to jest kilka takich podmiotów w web dwa, które robią no, setki milionów dolarów rocznie obrotu już dzisiaj, mimo tego, że są zbudowane no, w sposób taki średnio przyjazny dla użytkowników, to jest mało powiedziane, tak? Więc ten model jest udowodniony biznesowo. Także ja uważam, że będziemy jednym z niewielu projektów, które będzie generowało naprawdę solidne strumienie revenue. Będziemy je pompować też do tokenomii, więc jakby odhaczamy poszczególne czynniki, które, które są ważne, żeby zbudować solidny projekt. Też długoterminowo, bo to nie chodzi tylko o dobry moment i timing na rynku teraz, ale, ale w długim terminie.
Okej, wspomniałeś o tokenomii, czyli token będzie.
No tak, tak, tak. Mogę to powiedzieć w stu procentach i, i, i jakby szykujemy cały ekosystem pod, pod token. Token będzie. Tak, mogę potwierdzić krótko, to nie, nie będę jakoś tutaj.
Okej. Generalnie w myśl zasady, jak to jest w krypto, coś, co jeszcze nie ma tokena, a ma działający produkt, to prędzej czy później ten token będzie miał.
No właśnie, no byłoby dziwnie, gdybym mówił, o nie wiem, czy będzie token, no jakby e, <laughs> wiemy wszyscy, że, że e, budując tego infrę byłoby nieporozumieniem, gdyby docelowo tego tokena nie było, więc e, mogę, mogę jakąś taką alfę powiedzieć jasno na rynku, tak.
Okej, a powiedz mi, jak jest jakaś możliwość, jakaś w ogóle forma wejścia w ten projekt, yy, nie wiem, dla zwykłej osoby? Będzie jakiś I D O czy coś w tym stylu? Yy, jak planujecie to rozwiązać?
Wiesz co, jeżeli chodzi o, o tą część taką frontem do, do community i o wejście, e, mamy kilka, może tak, nie chcę niczego deklarować, bo mamy kilka scenariuszy. Oczywiście I D O jest jednym z nich i się robi głównie dla marketingu. Mamy też trochę innych pomysłów. Nie chcę jeszcze teraz jakoś tak mówić o nich w szczegółach, bo, bo to jeszcze jest w fazie rozmowy brainstormu. Na pewno to, co um, gdzieś tam mogliście zaobserwować na rynku jako, jako gdzieś takie zabukowanie sobie miejsca w procesie um, pierwszeństwa dostępu do, do alokacji um, strony osób uczestniczących, przepraszam, w rynku, to, to były, była jakaś taka pierwsza fala już alfa pasów, no i to mogę powiedzieć, że e, no będziemy chcieli e, społeczności też taką możliwość udostępnić. Bez detali jeszcze, jakby to zostawiam po, później po waszej stronie do koordynacji, ale, ale to będzie taka pierwsza możliwość um, wejścia, tak, i zabukowania sobie miejsca po prostu w, w, takim, w takiej formie dostępu właśnie do, do inwestycji.
Okej, dobrze, myślę, że na tym skończymy. Myślę, że bardzo, bardzo fajnie nam to wyszło, bardzo płynnie i mam nadzieję, że zawitasz do nas ponownie, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie.
Ja bardzo chętnie, słuchajcie, jeżeli tylko dostanę zaproszenie, zawsze chętnie wjadę, opowiem, będą zawsze mięsne update'y, dlatego że my naprawdę no, pracujemy całym zespołem dwadzieścia cztery na dobę. W tej chwili jest ponad trzydzieści osób, które rozbudowuje projekt, w różnych gdzieś tam działa, w różnych obszarach, coraz więcej inicjatyw się materializuje, jeszcze więcej będzie ogłaszane, także wszystko, co budowaliśmy, no będzie, jak to odmienić, ujrzywało światło dzienne, no nie, no będzie po prostu publikowane, ale, ale zawsze będziemy mieli nawet i co tydzień jakieś tam update'y, a jak raz w miesiącu mamy się dzwonić, czy, czy dwa razy w miesiącu, to zawsze będziecie mieli ode mnie jakiś taki solidny update.
Jasne, super, super. Okej, także dzięki Ci, Tom, i co? Do następnego w takim razie.
Pozdrowionka, cześć.
Hej.